Cześć manko, z tej strony Olikosa. Dzisiaj będziemy grać sobie w Simsi. Oczywiście ja nie włączyłem głosu w mikrofonie, więc nie działało nic. Mamy na razie postać stworzoną, kupioną działkę, ale domu nie mam. A zróbmy tu tak. Tu jakiś mały pokój. Tu też jakiś pokój. Tu jakiś pokój. I tu taki największy na kuchnię. Proszę mi to zawsze krzywić tak. Czy Simsi na... O kurde. Jak to zburzyć? Zburz, zburz. Simsi. Simsi chyba nie są aż tak rozbudowane, żeby tak fajnie budować sobie. Cyk, tutaj cyk, o, kamera. Napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się ten content Simsów, Simsi. To będę wam nagrywać więcej Simsów. A jak nie, to nie. Jakieś drzwi by się przydało. Nie, ja mam takie jakieś najtańsze. Tu jakieś, tu też. I tu. I wejściowe oczywiście. Muszę budować. A w sumie to zbudujmy. Ty. To. Jak się obraca? Ja zdałem sobie sprawę, że ja nie wiem, jak to się obraca. Jak to się obraca? Dobra. No nie chcę tego i palety kolorów. Daj to tu. Też tanie, najtańszą lodu. O.
Najtańszą lodówkę. Jakiś może blat by się przydał, najtańszy też. Ten, ten i ten, ten i ten jest najtańszy. Ten coś. I tyle w sumie z kuchni, to możemy tyle tylko dać. No bo na więcej nas simoelonów nie starczy. Kupmy ten kibel. I postawmy go tu. I zmienimy kolor go na zielony. <clears throat> Albo na czarny. Będzie czarny kibel w domu. I co jeszcze? Jakąś sypialnię i do roboty go wysłać. Na sypialnię to bym zrobił jakąś wygodną. Ora, dom gotowy. Jeszcze jakieś jedzenie by się przydało zrobić. Szybko leć gotować. Byle żeby się nic nie spaliło też, nie? I to tu schowaj. Czy ty się sabotażowałeś właśnie własny kibel? Aha. Napraw sam. Musisz naprawić, kurde, chłopie. Dobra, i od razu szukamy jakiejś pracy. Biznes. Znajdź pracę. Jako kto ty możesz pracować? Może biznesmen, bo mamy te... Masz idealny strój do biznesmena. Schowaj do wyposażenia. Od kiedy jest ta praca? Pracę. Znajdź pracę. Mogę mieć dwie prace?
Tak? Wiesz. Super. To idź się prześpij, jak tu jest gniew. A my sobie zbudujemy światełko jakieś. Jakieś najtańsze by tu się dało. Jakieś wiszące. To jest tanie, ale to tańsze. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze w kiblu. Radyjko to i to. Zamówimy sobie z tego pizzę. Kiedy ci twoja praca się zaczyna? No to znajdź pracę. Zmienimy tą pracę, bo no, będziesz biznesmen. Znajdź pracę. Biznes. Tak. Ale teraz trzeba prześpi jeszcze to trzy. O kurde. Nie. Dobra, idź dalej spać. Zjedz sobie jedzenie i idź dalej spać. Jeszcze jakiś much. To jest dosłownie... O, zapomnieliśmy jednej rzeczy zbudować. Błagam, żeby chociaż na jakąś najgorszy telewizor mnie stać. Jej. Sprzedaj, kup ten. Za drogi nie starczy na stolik na niego. Najtańszy oczywiście. No i pyk. Jakieś krzesło przed to by się przydało. Jak to obrócić? Obracanie rzeczy w tej grze. Obracanie rzeczy w tej grze to jest tragedia, bo nie wiem, jak to zrobić. Zróbmy mu osobny pokoik.
TV tu. Bo telewizor to wiem, łatwo się obraca. Cyk. I gotowe, telewizor. To jest nasz dom. Mamy jeszcze tylko 200 dolców. Czyli na resztę dni. O! Free rzecz. Sprzedaj. Nic nie mamy? Co to jest? Sprzedaj to. Dobra, żeby szybko minęły te dni. My jesteśmy na wygodzeniu. Ojoj. Gotuj. Co jest tutaj takie? Najwięcej tego mamy. Możemy sobie zrobić przyjazd. Zróbmy. A, nie pytam. A, dobra, już wiem. Chciałem zrobić w lodów, kliknąć na ziomkę, żeby on gotował. Widzowie, idzie do pracy! Za chwilę idzie do pracy, się popracować. Ziomu, a w co ty się przybrałeś? Zmień strój. Jakiś dziwny strój ziomek nam się przebrał. Co to w ogóle jest? Ciekawe, ile zarobimy. 120 dolców? Kurde. Mycie. Zapomnieliśmy o myciu. I tak znikł. O kurde. He, he. Masz tyle, na ile nas stać. Wykąp się. Jestem ciekawy, jakby wyglądał w tym czymś sabotaż. Bardzo jestem ciekawy. A bardzo mało zarabiamy. O kurde.
Widzowie, co by tu zrobić jeszcze? To możesz wyrzucić? Nie można. Nie mamy zlewu! Kurde! Kolejny wydatek się szykuje. Jak mamy pieniądze? Ty, tani jest ten zlew. Umyj. Jeszcze się kąpiesz? Bardzo dobrze, że tego nie widać. Bardzo. Dobrze. Dobra, zróbmy zdjęcie telefonem. Mamy 32 złota. No to. Pokaż rachunki. Dwie stówki. Jakoś trzeba chyba zaoszczędzić na rachunkach. Ale jak? To jest jedno wielkie pytanie. Jak? Jak? No, wybudowałbym tą ścianę, ale jedna ściana kosztuje 32 dolce. Ty kartofel, gdzie ty byłeś? Gdzie ty biegał? Co ty biegałaś? Aha. Dobra widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Nara.